Cześć wszystkim, witam was na kanale Team Roślina kropka p l w drugim odcinku z Pokemon Fire Red. Dzisiaj, jak mówiłem, będziemy w Viridian... W Viridian City, tak jak miało być w ostatnim odcinku. Tam sobie wróciłam w międzyczasie. No i co? Kontynuujemy naszą przygodę. Subik, łapka. Widzę, że ostatni film przyjął się. Pierwszy film w sumie z tej serii. Przyspieszmy sobie to trochę. Ja będę te walki po prostu już przyspieszać. Dobra. Dobra. I teraz co mogę? Idziemy do lasu wertańskiego. Las wertański. Czekają tam na nas fajne rzeczy. Chyba. Sprawdźmy, co jest w trawie. Co w trawie piszczy. P J. Na levelu czwartym. Wiecie co? Złapiemy go sobie. Dobra. Wiem, że to przyspieszenie jest takie trochę niefajne. Dobra. Pidgey złapany. Nie dajemy. Kolejny. Żeby też czasu odcinkowego nie marnować. Nie. Idziemy tutaj. No i tu jest przejście. I mamy las wertański. Viridian Forest. Dobra, czekajcie, którą stroną to teraz? Ja wiem, że w jednym odcinku my tego nie skończymy. Potionki się przydadzą. I to jest seria naprawdę na dużą ilość odcinków. Caterpie na czwartym. A wiecie co? A daj ta Caterpie.
Tak jest. Nie. Dobra, idziemy teraz tędy w miarę możliwie nie po tej trawie. A i tu już jest trener. Walki z trenerami możemy w sumie nie będziemy pomijać może. Albo dobra, może pomińmy sobie te walki, w sensie pomińmy, żeby było szybciej. Dziewiąty level. A wiecie co? Daj tam mi P J. Nie, to będzie... To będzie głupi pomysł. Ember. Dobra. Pokonany. Dostałem kasę. Czekajcie, czy tędy coś będzie, czy to taki ślepy zaułek? O, można sobie ominąć. Ale my walczymy, jesteśmy dzielni. Kolejny ten łapacz robaków. Sorry, że tak przyspieszam trochę, ale wiecie. Chcę, żeby te walki jakoś minęły. Nie, nie, nie. Mam nadzieję... Dobra, nie będziemy już pomijać. To będzie głupio potem brzmieć. Generalnie to nie wiem, na ile odcinków jest przewidziana ta seria. Moim zdaniem na pięćdziesiąt. Będziemy na live'ach przeważnie expić, bo szukać legend. Możliwe. Nie wiem. Postaram się dzisiaj zrobić. Miałem wczoraj live'a robić, ale... Pokeball, Antidotum. Czekajcie, tutaj jest coś. To jest ślepy zaułek. Kolejny trener. Walczymy. No jak mówiłem, będzie więcej, dużo, jeszcze co najmniej trzeci i czwarty odcinek to będzie z tego całego lasu. Seria będzie na pewno długo, długo trwać. Zwłaszcza, że odcinki nie są na przykład dwudziestominutowe, tylko dziesięciominutowe. Więc no...
No to chyba będzie wyjście. Czekajcie, to bym... Uuu, jednak może nie. Weedle. My sobie do tego trenera wrócimy. Tu będzie jeden fajny pok do złapania, więc pozwól, pozwólcie, że sobie go spróbuję ogarnąć. Sami się zaraz dowiecie, jaki tu pok może być. To dalej nie ten. Dalej nie ten. Słuchajcie, jak go znajdę, to wiecie, widzimy się po... Jest! Słuchajcie, mamy Pikachu! Mamy Pikachu, słuchajcie. Tak, Pikachu dołączy do naszej drużyny zdecydowanie. Oj. Ja się trochę boję uderzyć na dobrą sprawę moim Charmanderem, bo on ma już trzynasty level. Ale poczekajcie. Dawaj Caterpie, słuchajcie, musimy złapać Pikachu. No nie, jeszcze to. O, o. Wiecie, racjonalnym jest, że użyłbym <coughs> sorki, Charmandera. Tylko że ja go mogę zabić, zwłaszcza teraz już. Więc Caterpie to moja jedyna nadzieja. Musimy złapać tego Pikacza. No znowu ten paraliż wszedł mu. Co za niefart. Dobra, słuchajcie, próbujemy go łapać. Mamy tylko dwie szanse, żeby ten Pikacz siedział. Trochę mi czasu zajęło szukanie. Siedzi! Pikachu złapany!
Pewnie, że nie. Czekajcie, przyspieszmy sobie to, żeby tam przejść, ok. Ścieżka numer dwa. Jesteśmy w Pewter City, czyli w Marmori. Tu czeka nas pierwsza bitwa na odznakę. O odznakę, przepraszam. Um, więc jakby kolejny odcinek będzie wiadomo jutro. No a tymczasem dzisiaj jeszcze będzie live z tej gry. Będziemy sobie trochę expić poki. Więc subik, łapki i pa pa!